No rozumiem, bo ja tutaj e, miałam e, adwokata, bo moja sprawa była skomplikowana, bo ja, ja już to mówiłam gdzieś, <coughs> nie na jednym nagraniu, że byłam tutaj w banku Lloyds i powiedziałam, że zniszczę ten bank.
Mhm.
I między innymi z takich różnych akt, jak no, ten prawnik mi dawał, to się dowiedziałam, że grupa antyterrorystyczna do, do mojej osoby włączyła.
No bo widzisz, ty wyglądasz, ty wyglądasz na osobę zupełnie taką, znaczy ja bym w życiu ciebie nie podejrzewał, tak, o, o jakieś odchyłki.
No jest.
Natomiast, natomiast jak ty powiedziałaś pewnym głosem, że tutaj zniszczysz ten bank, oni nie wzięli tego pod uwagę, ty chcesz go zniszczyć prawnie, tylko że ty masz już tutaj pod sobą, że tak powiem, dynamit albo jakiś semtex i po prostu, że tylko pociągniesz za, za winkiel i, i pójdzie to w powietrze, nie? O to, o to tutaj chodziło, nie?
Wła- właśnie nie.
Po prostu źle odebrali twoją intencję.
Wła- właśnie nie, bo to e, oni wiedzieli, tylko tak się zastanawiam, gdzie ja to mam, e, tę dokumentację.
Się przestraszyłem, że szukasz tego pasa z tymi dynamitem.
E, st- Miałam za, zalaminowane pieniądze, e, między innymi ten chiński w powiększeniu. E, zrobiłam skany i w powiększeniu. E, gdzie on jest, ten chiński? A tu.
Lepiej nie pokazuj, bo skanowanie pieniędzy jest nielegalne.
Nie. O, został.
<laughs>
Zeskanowany i w powiększeniu, zalaminowane. Miałam e, angielski pieniądz, polski pieniądz, e, królową z jej mężem miałam. To wszystko miałam zalaminowane w banku. E, I ja grzecznie czekałam na policję, bo ja tam zadymę jakąś zrobiłam, bo nie pamiętam już dokładnie, jak to było. E, oni wcześniej wypłacili jakieś tam pieniądze bez żadnych e, dokumentacji e, mojej córce, bo to było z córą. A później, jak ja chciałam, znaczy, żeby, żeby zlikwidować, bo oni mnie wkurzyli, żeby zlikwidować konto w banku i tam zostało, zostało chyba sto funtów też i już nie chcieli. No to ja tam zadymę zrobiłam. W każdym bądź razie ja to wszystko, aha, że oni policję wzywają. No i taki ring był, taki no dzwonek głośny, żadna ochrona nawet się nie pokazała, <laughs> tylko że policję wzy-, że policję wzywają, a ja grzecznie, ja mówię I, I haven't, czyli po angielsku, I haven't education bomb gun, I ja rozłożyłam te, to, te zalaminowane rzeczy, znaczy te no, pieniądze i tak dalej, to co mówiłam.
Bo oni się boją.
No i grzecznie na policję poczekałam w banku. Policja przyjechała. No ja chciałam w banku dalej urzędować, że tak powiem, czyli swoje treści przedstawiać. No ale policja w końcu no, mnie wyprowadziła. No i pani Ewo coś tam, no i na zewnątrz, w ban- na zewnątrz banku. I grzecznie zawieźli mnie do domu. W domu jakieś tam zeznania jeszcze złożyłam i to było w dwa tysiące piętnastym roku, pod koniec dwa tysiące piętnastego roku. I aha, jak policja z domu wyszła, to była moja stara, starsza córa z chłopakiem i oni zaczęli bić mi brawo. Pierwsze brawo dostałam od dzieci.
A twoje opowiadanie to bym chciał, chciałem filmik z tej akcji zobaczyć kiedyś.